Dzień dobry, witajcie. Tego typu pytania, komentarze to jest codzienność. Bo mój mąż wyszedł z terapii i on mówi, że już teraz wszystko wie i sobie poradzi, i nie będzie chodził na żadną terapię, ani na inne rzeczy, ani na AA, bo on już wszystko wie i on się ogarnia, wszystko rozumie i on teraz już dostał nauczkę i faktycznie i sobie radzi, bo teraz już jak pije, to już się tak nie upija bardzo jak kiedyś i szybciej się ogarnia. No widać, że lepiej się ma, czy to idzie w dobrą stronę, nie? A bo mój mąż to skończył terapię i powiedział, że już nigdzie nie będzie chodził, bo już w ogóle nie ma takiej absolutnie potrzeby. No i na pewno nie pije. I nie pije. Chodzi z kolegami tam gdzieś ze swoimi starymi kumplami, spotyka się w garażu, gdzie oni piją, chodzą sobie czasami gdzieś tam do pubu, ale on nie pije. No, to dobrze, nie? Średnio dobrze. No i tak, takich komentarzy jest całe mnóstwo, nie? Chcę powiedzieć do wszystkich pań, które piszą do mnie na Facebooku, na TikToku, na mojej stronce Mój Trzeźwy Dom, na Messengerze, na mailach. Mnóstwo takich mam historii, opowieści. One się biedne trzęsą całe i pytają, czy to nie jest groźne. Słusznie, że się trzęsiesz i chcę powiedzieć, że to jest groźne. Bo mój mąż po terapii pije trochę, ale się ogarnia, już się tak nie upadla. No wiadomo, nie? To tylko kwestia czasu. Kwestia czasu, aż się zbarłoży całkiem. Bo on na terapii był i on wszystko wie. Jak na terapii był i wszystko wie, to dowiedział się, że filozofię redukcji szkód i ograniczanie picia można stosować u osób, które nadużywają alkoholu, ale nie są alkoholikami. Alkoholik potrafi nie pić w wyniku terapii, meetingu, pomocy, którą otrzyma, gdzie nauczy się od nowa żyć. Potrafi nie pić, ale nie potrafi wypić trochę. Nie ma takiej możliwości, że alkoholik będzie teraz po terapii, on wie, już będzie pił trochę. Nie ma takiej możliwości, że będzie chodził z kumplami do pubu i będzie pił Coca-Colę. Tak, tak, bo na razie popisuje się swoją trzeźwością, tam błyska, ale to wszystko są wyzwalacze. Twój mąż nie jest niezwykły. On nie jest głupi. On nie jest głupkiem. On jest po prostu kłamcą.
On tobie kłamie, on dostał wszystkie informacje na terapii, on wie, co to są wyzwalacze, wie, jakie są narzędzia, wie, co wolno robić, czego nie wolno robić, wie, że trzeźwość nie jest zadana dożywotnio, że to trzeba pielęgnować, że wskazane, niezbędne są jakieś kontynuacje terapii bezpłatnej, tak? Bezpłatnej terapii, zapisz się na służbę zdrowia, poczekasz regularnie, chodzisz na jakieś spotkania terapeutyczne, grupy wsparcia, na grupy anonimowych alkoholików, do klubu abstynenta, do ośrodka apostolstwa trzeźwości. Gdzie ci pasuje, jaka opcja tobie pasuje? Bo alkoholizm jest chorobą nawrotów. Nie można pić trochę, nie można chodzić gdzieś, gdzie inni piją. Przynajmniej przez te początkowe 2 lata. To są takie zasady, których trzeba przestrzegać w drodze do trzeźwości. Nie dajcie się okłamywać, nie dajcie sobie robić z siebie idiotek, nie? Jeżeli zdecydowanie dostaje na terapii wszystkie informacje, jeżeli zachowuje się w inny sposób, to znaczy, że albo jest dalej głupi, naiwny jak dziecko i naiwnie wierzy w to, że tym razem się uda mu pić w sposób kontrolowany, albo z premedytacją wie, że będzie pił i tak tobie tam tłumaczy, żeby trochę ciebie tak oślepić, żebyś straciła czujność. Świadomie wraca do picia. Droga jest tylko jedna. Nie ma opcji, nie ma możliwości picia kontrolowanego, to w ogóle nie ma takiego pojęcia na świecie, ale picia towarzyskiego dla alkoholika po prostu nie ma. Alkoholik musi się nauczyć żyć od nowa, musi się nauczyć żyć na trzeźwo. Nie pozwól się okłamywać. Alkoholizm to choroba nawrotów. Ja mam nawroty, on ma nawroty. Jeżeli zostanie z tym sam, zapija. Pewnik. Pozdrawiam, Adam, alkoholik z Leicester. Jestem, przechodziłem to wszystko, wiem. Rozmawiałem z setkami alkoholików. To wszystko jest tak samo. A twój wyjątkowy? Tak, mój jest wyjątkowy. On nie będzie, bo on wie. Tak, bo on cię kłamie, bo chce się napić. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa.